Który stworzył niebo i ziemię, który zstępie do Gwiazdo zaranna, śliczna jutrzenka.
Maryjo, bez pierworodnej, z łazy poczęta, módl się za nami, Królowo Święta, bez pierworodnej, zmazy poczęta, módl się za nami, Królowo Święta. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Łaska i pokój od Boga naszego Ojca i od Pana Jezusa Chrystusa niech będą z wami. Dzisiaj w liturgii Kościoła obchodzimy wspomnienie świętego Filipa Neri, prezbitera. Święty Filip urodził się we Florencji w roku 1515. W wieku 18 lat przeniósł się do Rzymu, gdzie spędził resztę życia. Pełen prostoty i humoru prowadził jednocześnie głębokie życie wewnętrzne, przepojone miłością bliźnich. Odwiedzał chorych, więźniów, pracował wśród pielgrzymów i opuszczonej młodzieży, stając się apostołem Wiecznego Miasta. Otrzymawszy święcenia prezbiteratu w 1551 roku, skupił z czasem wokół siebie księży żyjących wspólnie, dając początek zgromadzeniu księży oratorianów. Umarł 26 maja 1595 roku. Przez wstawiennictwo świętego Filipa będziemy polecać Panu Bogu zmarłych. Pierwsza intencja za zmarłą Zofię Szymoniak, męża Władysławia, a druga za zmarłą Helenę Skalską, msza zamówiona od siostry Stanisławy. Przeprośmy Pana Boga za nasze grzechy. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem
Myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem.
<clears throat> dbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Amen.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj Się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Módlmy się. Boże, Ty dajesz chwałę świętych Twoim wiernym sługom. Spraw, aby Duch Święty zapalił w nas ogień miłości, który przenikał serce świętego Filipa. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Czytanie z Dziejów Apostolskich. Odbiwszy od lądu w Troadzie, popłynęliśmy wprost do Samotraki, a następnego dnia do Neapolu, stamtąd zaś do Filippi, głównego miasta tej części Macedonii, które jest rzymską kolonią. W tym mieście spędziliśmy kilka dni. W szabat weszliśmy za bramę nad rzekę, gdzie, jak sądziliśmy, było miejsce modlitwy. I usiadłszy, rozmawialiśmy z kobietami, które się zeszły. Przysłuchiwała się nam też pewna bojąca się Boga kobieta z miasta Tiatyry, imieniem Lidia, która sprzedawała purpurę. Pan otworzył jej serce, tak że uważnie słuchała słów Pawła. Kiedy została ochrzczona razem ze swym domem, zwróciła się z prośbą: Jeżeli uważacie mnie za wierną Panu, przyjdźcie do mego domu i zamieszkajcie w nim. I wymogła to na nas. Oto Słowo Boże.
Pan swoim ludzie upodobał sobie. Pan swoim ludzie upodobał sobie. Śpiewajcie Panu pieśń nową. Głoście Jego chwałę w zgromadzeniu świętych. Niech się Izrael cieszy swoim Stwórcą, a synowie Syjonu radują swym Królem. Pan swoim ludzie upodobał sobie. Niech imię Jego czcią tańcem, niech grają Mu na bębnie i cytrze, bo Pan swój lud miłuje, pokornych wieńczy zwycięstwem. Pan swoim ludzie upodobał sobie. Niech święci cieszą się w chwale, niech się weselą przy uczcie niebieskiej. Chwała Boża niech będzie w ich ustach, to jest chwałą wszystkich Jego świętych. Pan swoim ludzie upodobał sobie.
Alleluja, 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 alleluja. Alleluja, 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 alleluja. Świadectwo mnie da Duch Prawdy i wy także świadczyć będziecie. Alleluja.
Alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: gdy przyjdzie Paraklet, którego ja wam poślę od Ojca, Duch Prawdy, który od Ojca pochodzi, On zaświadczy o mnie, ale wy też świadczycie, bo jesteście ze mną od początku. To wam powiedziałem, abyście się nie załamali w wierze. Wyłączą was z synagogi, ale nadto nadchodzi godzina, w której każdy, kto was zabije, będzie sądził, że oddaje cześć Bogu. Będą tak czynić, bo nie poznali ani Ojca, ani mnie. Ale powiedziałem wam o tych rzeczach, abyście, gdy nadejdzie ich godzina, pamiętali, że ja wam o nich powiedziałem. Oto słowo Pańskie. Przez wstawiennictwo świętego Filipa Neri zanieśmy do Boga nasze prośby.
Módlmy się za papieża Leona, aby Duch Święty wspierał go w jego trosce o wychowanie młodzieży. Ciebie prosimy. Módlmy się za kapłanów, aby całym sercem angażowali się w służbę Boga i ludzi. Ciebie prosimy. Módlmy się za zgromadzenie Filipinów, aby cieszyło się licznymi i świętymi powołaniami. Ciebie prosimy. Módlmy się za nauczycieli i wychowawców, aby troszczyli się o swój autorytet moralny i naukowy. Ciebie prosimy. Módlmy się za naszych bliskich zmarłych, szczególnie za zmarłą Zofię i Władysława oraz za zmarłą Helenę, aby dostąpili chwały wiecznej w niebie. Ciebie prosimy. Módlmy się za nas, abyśmy od świętego Filipa uczyli się ufności pokładanej w Bogu. Ciebie prosimy.
Boże Wszechmogący, wysłuchaj naszych próśb i prowadź drogą Ewangelii przez Chrystusa, Pana naszego.
Maryja, śliczna Pani, Matko Boga i ludzi na ziemi, Ty świata królowo, Tyś gwiazdą na niebie,
Sławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy chleb, owoc ziemi i pracy rąk ludzkich, Tobie go przynosi. Stał się dla nas chlebem życia na wieki.
Ty nas wiedziesz przed Jezusa, wieczny tron.
Sławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy wino, owoc innego krzewu i pracy rąk ludzkich.
Maryja,
Tobie je przynosimy, aby się stał dla nas napojem duchowym.
Maryja,
Na wieki.
u Boga nam wybłagaj zdrowie was, by świat lepszy był, by w miłości żył.
W imię swoim swoim Matko
O Maryjo, miej w opiece dzieci swe. Maryja, Ave Maryja, u Boga nam wybłagaj zdrowie was,
Boga nam wybłagaj zdroje was, by świat lepszy był, w miłości żył, o Maryjo miej w opiece.
by świat lepszy był, by w miłości żył. O Maryjo, miej w opiece dzieci swe.
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący.
Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego.
Składając ofiarę uwielbienia, prosimy Cię, Boże, abyśmy za przykładem świętego Filipa z radością pracowali dla Twojej chwały i zbawienia bliźnich. Przez Chrystusa, Pana naszego. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
W górę serca.
Wznosimy je do Pana.
Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu.
Godne to i sprawiedliwe.
Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy nieustannie wysławiali Ciebie, Wszechmogący Wieczny Boże, i Tobie za wszystko składali dziękczynienie przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Przez wspaniałe świadectwo życia Twoich świętych obdarzasz swój Kościół nową mocą i dajesz nam dowody swojej miłości. Przykład świętych nas pobudza, a ich bratnia modlitwa nas wspomaga, abyśmy osiągnęli pełnię zbawienia.
Dlatego z aniołami, wszystkimi świętymi wysławiamy Ciebie z radością wołając.
Święty, święty, święty,
Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary.
Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu.
Wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale.
Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa.
Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Leonem, naszym biskupem Markiem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, o Zofii, Władysławie, o Helenie i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogurodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, ze świętym Filipem Nereuszem, świętym Marcinem, naszymi świętymi patronami z chrztu i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa.
Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże, Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Nazywamy się dziećmi Bożymi i nimi jesteśmy, dlatego ośmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa.
Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki.
Panie Jezu Chryste, w dniu zmartwychwstania pozdrowiłeś uczniów słowami: pokój wam. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Pokój Pański niech zawsze będzie z wami.
I z duchem Twoim.
Przekażcie sobie znak pokoju. Pokój.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata,
Znak przyjęcia ciała i krwi Twojej nieściągaj
Który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami.
się. Boże, który gładzisz grzechy świata,
obdarz nas pokojem.
darz nas pokojem. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę.
Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
Abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
Wesel się, Królowo miła, bo ten, któregoś zradziła, zmartwychwstał Pan nad panami. Módl się do Niego za nami. Alleluja, Alleluja. Zmartwychwstał Pan nad panami. Módl się do Niego za nami. Alleluja, Alleluja. Ciesz się i wesel się w niebie, proś Go za nami w potrzebie, byśmy się też tam dostali i na wiek wieków śpiewali.
Alleluja, Alleluja.
Ciało Chrystusa. Módlmy się. Posileni chlebem eucharystycznym prosimy Cię, Boże, spraw, abyśmy za przykładem świętego Filipa zawsze pragnęli chleba, który daje życie wieczne. Przez Chrystusa, Pana naszego. Święty Michale Archaniele, pomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, <clears throat> by go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki. Ojcze na niebie,
Rolę.